Odstaw narkotyki, śpiewamy chórem. Warto zmienić nawyki, staniemy za sobą murem.
A tiki tiki zumba, a tiki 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 rumba.
Dawaj, laska. Polej. Ja, lecimy. Ilu takich, którzy mówią, ja to robię dla rozrywki i żaden problem, żeby odstawić używki. Nie ma problemu, mam kontrolę nad tym stale. Odłożyć czemu? Przecież lubię, to zapalę. To takie proste w słowach, ile słyszałem razy, ile mówiłem razy, bo sam nie jestem bez skazy. Tyle twarzy, które zniszczone przez zbytnią pewność siebie. Moment ekstazy biegiem przynosi cierpienie. Znowu jesteś pod wpływem, świat się staje kolorowy. Ty różowe okulary, niczym nie zaprzątasz sobie głowy. Rozsądek zdrowy zagłuszony jest przez krzyki, boisz się zderzenia z faktem, problem masz alkohol, narkotyki. Wyniszczony umysł, nieodwracalne straty, zdewastowane ciało, dziury w duszy, nic poza tym. Pozrywane więzi i zniszczone relacje, priorytety i wartości odeszły, wiesz, że mam rację. W życiu sytuacje różne, łatwo wpaść jest na mieliznę, a wiem, że używki dają nam złudną łatwiznę. Odstaw to gówno, pokaż siłę mi w ten sposób, nic strasznego jest prosić o pomoc tych kilka osób.
A tiki tiki zumba, a tiki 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 rumba.
Używki. To są kurwa narkotyki, które powodują odklejenia i nawyki, podobnie jak uzależnienia, bracie, więc się zastanówcie, czy słusznie oskarżacie. Bo powiem teraz tobie tutaj szczerze, że do uzależnień sobie tutaj grzeszę. Lecz wyjaśnimy sobie jedno leszcze, nie macie pojęcia, z czym ja się kurwa mierzę. Ha! Kurwa mać. Jebane narkotyki nie dają mi spać i to nie przez to, że zaćpałem se tu do noska. Ja jestem ten, który tępi tym gównem bez końca. Skumaj to, ziomek, sprawa jest tu obca. Kiedyś tutaj byłem jako czarna owca. Lecz szybko sobie wszystko wyjaśniłem, że to dla ciebie kurwa się zmieniłem. A tak naprawdę to posłuchaj teraz. Każdy ma problemy, o których gadał nieraz.
Ja walczę o bliskich.
I taki jest ten przekaz, nie dadzą używki, a dadzą ci marzenia. Więc mam pytanie, czy dalej będziesz dręczył temat? Wciągał kokę i jebał wiadro jak weteran? Ja pierdolę. Ogarnij się, ziomek, i pierdol ta feta. Wyjeb tego skręta i zacznij se od zera, yo.
Tiki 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 rumba.
Odstaw narkotyki i śpiewamy chórem. Warto zmienić nawyki, staniemy za sobą murem.
Odstaw narkotyki, śpiewamy chórem. Warto zmienić nawyki, staniemy za sobą murem.